Dolnośląskie Centrum Serwisowe Gazowych Urządzeń Grzewczych SOS Gaz zapewnia najwyższej jakości usługi, które pozwolą cieszyć się bezpiecznymi urządzeniami gazowymi tylko renomowanych marek. Nasza firma zajmuje się montażem i obsługą serwisową podgrzewaczy wody oraz kotłów ogrzewania. W ramach serwisu prowadzimy naprawy gwarancyjne i pogwarancyjne. W zakres naszych usług wchodzą prace konserwacyjne, czyszczenie, przeglądy okresowe oraz działania specjalistyczne jak analiza spalin. Prowadzimy usługi kominiarskie, czyszczenie, uszczelnianie, montaż i sprzedaż wkładów kominowych. W sprzedaży posiadamy regulatory temperatury, głowice termostatyczne, grzejniki, węże elastyczne do gazu, czujniki tlenku węgla, dymu i gazu, pompy obiegowe do instalacji grzewczej, szeroki wybór systemów kominowych. Z naszych usług skorzystać można na terenie całego województwa dolnośląskiego. Przy stałej współpracy oferujemy wysokie zniżki. Zapraszamy do naszego sklepu, gdzie w aromacie pysznej kawy zapoznają się Państwo z naszą pełną ofertą.